Dzień dobry, witam Was wszystkich. Mamy 24 grudzień 2019 roku. Czyli krótko mówiąc, mamy Wigilię. I z tej okazji chciałbym Wam życzyć zdrowych, przede wszystkim pogodnych i spokojnych świąt wśród rodziny i oczywiście przyjaciół. Również chciałbym Wam życzyć wspaniałych prezentów pod choinką, nie wiem, może jakiś fajny obiektyw bądź aparat. 3 dni świąt, 3 dni odpoczynku, tak więc wykorzystajcie naprawdę ten czas na maksa, na odpoczynek, na pogłębianie relacji z waszymi bliskimi, dla których tak naprawdę coraz mniej wszyscy mamy czasu. Tak więc chociaż bądźmy z tymi bliskimi w te święta. Jeśli macie oczywiście aparaty, kamery przy sobie, nakręćcie może jakiś fajny filmik, taki świąteczny. Będzie to naprawdę bardzo fajna pamiątka i dla was, czyli dla kręcących, i dla oglądających, uczestniczących w całej tej, że tak powiem, produkcji. No bo za rok, za dwa usiądziecie do takiego filmu i będziecie fajnie to wspominać. Tak więc jeszcze raz chciałbym życzyć wam wszystkiego dobrego z okazji tych świąt. No i cóż, śledźcie nasz <laughs> kanał, zasubskrybujcie go, zlajkujcie filmik. No cóż, możecie <laughs> życzenia mi złożyć w sekcji komentarzy i zapraszam Was na fanpage'a do regularnego śledzenia naszych poczynań. Jeszcze raz, wesołych świąt!